Dosyć często odwiedzam czaty skierowane do małych dzieci. Raz udawałem trzynastoletnią Anię. Dodam jeszcze, że mam swoje sposoby, żeby poznać się, kto w internecie udaje mm, młodszego niż jest w rzeczywistości. Podczas pisania z taką osobą używam kilku młodzieżowych zwrotów. Mój rozmówca nie zrozumiał e, w ogóle tych grepsów, więc już od razu wiedziałem, że nie jest to osoba osiemnastoletnia, za którą się podawał. Facet bardzo dużo pisał o seksie. Klasyczny dewiant. E, A już dalej tradycyjnie umówiłem się już e, z nim, powiadamiając wcześniej policję, że mam zamiar e, przeprowadzić kolejną prowokację e, z pedofilem. No, to już jest mój czwarty pedofil w tym momencie na rozkładzie. A wracając, Wysoki Sądzie, do tematu. Udało mi się namówić oskarżonego, żeby miał jakiś znak rozpoznawczy, więc zdecydowaliśmy się, że przyniesie różę, co nam oczywiście pozwoliło zidentyfikować oskarżonego i tak doszło do zatrzymania oskarżonego.
Myślę, Wysoki Sądzie, że to odpowiedni moment, abyśmy odtworzyli film, dowód oznaczony numerem dwa.
Proszę o odtworzenie tego dowodu.
No hej, Ania z tej strony. Jesteś już na miejscu? Okej, ja za chwilkę będę. Do zobaczenia.
No, halo, gdzie jesteś? Ja już jestem. Ale...
Mamy syna. Mamy go. Zachciało ci się seksu z trzynastolatką?
Ale... To jakaś pomyłka, odczepcie się! Ale o co chodzi? Puśćcie mnie! No o co chodzi?
Tato, ty naprawdę chciałeś spotkać się z tą trzynastolatką?
Następne zboczenie. No, kogo wy bronicie tego zwyrodnialca? Wykastrować go.
Zwyrodnialec, ile będziemy jeszcze bronili?
Powiesić go!
Ty gnoju, kara śmierci!
Proszę o spokój.